Okej, witajcie, jestem Zirael, to jest kolejny odcinek z Watch Dogs i Warszawa Warszawą, ale wracamy do regularnego nagrywania, mam nadzieję na zmiany repertuaru. Chciałem dodać coś może, o co prosiliście, a co ostatnio miałem możliwość, znaczy ostatnio miałem możliwość, przemyślałem to i właściwie zrobię, czyli będę nagrywał Battlefielda. Co do GTA, nie doszedłem jeszcze do tego momentu, do którego chciałem dojść, czyli nie wyrównałem fabuły z odcinkami, ale tak czy siak będę nagrywał dalej. Czyli już w najbliższym czasie pojawi się jedna nowa seria, jedna reaktywacja jakby, jeden powrót do serii. I nie wykluczam, że pojawi się coś jeszcze. Tymczasem przed chwilą wziąłem stąd auto, tu się jakieś magicznie pojawiło. Na jakiej zasadzie to działa? Przecież ja przed chwilą wziąłem auto stąd. Czy jakbym wziął stąd trzy auta, kawałek dalej i one by się tu zaczęły pojawiać, to tak bym zrobił sobie taki parking z tych samych aut? Nieważne, nie wiem. Dobra, mamy bulldoga babci. Weźmy sobie bulldoga od babci. Zobaczmy, co nam zrobi ten piesek. No chociaż to pewnie nie o psa chodzi. No tam pada deszcz. Tu, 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 tu. Jedzie w ciemność. Podłącz się zdalnie do Rosy Fremont. Czy ona tu jest? W sensie ta... O, dobra, nieważne. Jest. O, jaka smutna.
You done then?
You have what you need.
So far, yeah. Okay, look, I understand if you're scared.
I'm not scared. No one asked me to stay.
Well, no one asked you to leave.
You'll need to do better than that.
<clears throat> I could use some help. I could use your help.
Like a team.
Sure, like a team.
Not used to being a team.
No, I'm not.
Was that so hard?
No.
Let's go then.
Sure.
Ona ewidentnie chce czegoś więcej. To po prostu widać.
All right. Dive in and see what we can find.
Gdzie jesteś? Gdzie ona jest? Ej, gdzie ona jest? Nie ma, że ona mi znika. O, hakuj. Co to?
Co to? Dobra, nie chce mi się. Fuck.
Watch where you're swinging that fucking thing!
Serio? <laughs> O, koniec. Nie ma czegoś takiego. O, tu stoi. Fuck. Dobra. Tam się świeci mocno, a tu się mniej świeci. O co chodzi? Dlaczego tak? Dobra, co robimy?
You sure that IP is here?
O.
It's in here on the top floors. How do we get there?
We ride the cameras.
Cześć.
Where is he? Come on, man. <laughs> Like, I need to see him.
Look at that. They got the whole place custom wired. These aren't typical gangbangers.
I tu bym dał tak, to otworzył. Tu jest otwarte. To było zbyt dobre.
They're armed to the teeth.
It's like a fortress. I don't see an easy way in.
Dobra, ja chcę nagranie. Mogę tu kogoś... Dobra, olać nagranie. Ja chcę tu kogoś... Mogę tu kogoś zhakować. O. Dzięki. Dobra, winda się otworzyła. Ale co dalej? Czy w windzie coś jest? Zhakuj, aby poruszyć w górę lub w dół. Tak, tam jest kamera.
You've done this before.
I admit nothing.
Okej, jedziemy na górę. Jesteśmy kamerą w ogóle. To te przeżycia. Tyry, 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 ty. Obvious. O, tam jest jakiś haker. Tam jest kamera. Ale oni mają tu, naprawdę mają dużo tego wszystkiego. Dobra, tu mnie nic nie Tam mogę zhakować. Okej, to jedziemy z powrotem do tej kamery. I tam jest kamera. A, to jest ta windowa. To nie chcę tej windowej. Dobra. Gdzie tu? No tamtą kamerę by wypadało. O, jest dobra, jest ta kamera. No. Ci tu się tutaj obściskują, może... Nie no, nie zrobimy nic z nimi. Kamera! Oho, ho, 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 ho. Spoko. I kolejny ten. Dobra, to mi włączy alarm, dlatego warto by wszystko poustawiać sobie najpierw. O, zróbmy...
To tak. To tak. To tak. A, tak. Otwórz. Mamy tu i tu nie przechodzi jeszcze. O. Dobra. I'm killing you. Tam. Kamerka. I hakuj jest gdzieś tam. To zhakujemy.
See that part there? Stick the skimmer in that spot.
Mamy kamerkę.
It splits the person's card.
Tu jakieś ziomki.
Put it back to us on Wi-Fi.
Kamerka w drugą stronę.
Good thing it doesn't take much to modify this shit, man.
O.
We're gonna have to update these machines for new chip cards.
Don't worry about that. We got it covered.
Coś tu jeszcze jest. Tam jest kamera.
It should be any law.
Trzeba się przemieszczać pomiędzy tymi kamerami. Jesteśmy w tym miejscu, tak? No to fuck you. To wracamy do tamtej kamerki. Czy coś tu jest? O, tu jest kamera. Jak pięknie. Okej. Oni się tu bawią. Teraz tu. Obróć kamerę, o. Tam. I jesteśmy już obok tego. Hakujemy. Okej. Co mamy odblokować? To, czyli wypadałoby... Nic więcej już nie obrócę, nie? Obróć. I tu teraz też obróć. Odblokuj. I obróć to. Nie tak. O nie, musi być tak. Fuck you! Czyli to musi iść stąd, a to musi iść tu. O, i teraz mogę to zrobić. Pięknie. Kolejne kamery. Tam mamy dotrzeć. W ogóle to sobie zhakuję, tam jest kamerka.
People really lived here?
And died here.
Tam jest jedna, tam jest kolejna i tu jest jeszcze jedna. Gdzie ja mam iść? W którą stronę? A bo to jest ta kamera, do której przyszedłem, to nie. A tam się mam dostać, czyli prawdopodobnie muszę zrobić tak. To jest to samo. To nie. Dobra, czyli nie ta kamera, czyli to musi być kamera ta. O, tu coś mogę zhakować, nie? Nie, nie mogę. Tam jest kamera. I idziemy dalej tym tropem, czyli tamtą stronę. O, w ogóle oni się nie orientują, że się kamery obracają same, nie? Tak w żaden sposób niesynchronizowanie. On ma kamerę.
Stworzył nowy koktajl narkotykowy. Brawo! Ale ty, chłopie, wracaj, bo ty tu masz w prawo iść. Albo w lewo. Nie wiem, gdzie będzie kamera, prawdopodobnie. A, on po prostu idzie. Ciągle jakieś dźwięki kopulujących ludzi. O. Kamera. A i tu. Tamtą kamerę. O. Dzięki. Teraz tą.
There. The IP address is coming from that room.
There's a card reader on it. Shit.
O, słodko. Czyli musimy tego.
Key's hidden in his dog tag.
Listen, ain't nobody stole from you, boy. Get your boss on the phone.
Yeah, it'll take a few.
Then fucking take a few. Hey, but get your ass in here. What are you doing with that? I thought I told you. I just thought that you... This shit won't fly. You remember Grandma's bulldog? That ugly little fuck.
Fathead.
Yeah. Always came running when you hollered for him, right? But always kept pissing on the floor, too.
Yeah.
You know what I'm saying?
Yeah.
No, you don't. Listen, it costed me business. And who do you think's gonna win between you and business?
Yeah, Mr. Quinn's on speaker. Business.
Quinn!
I put you in charge of merchandise and security. Now I find you've stolen my guest list. I won't be fleeced, Mr. Rack.
Yo, chill, that ain't how it went down. See, I think you're confused. This is a business collaboration. Your guests are my guests. Listen, we'll talk this out at the auction.
Don't be a stoat, Mr. Rack. Where I grew up, we shot them between the eyes.
Fucking leprechaun can suck my lucky charm. This fuck's is stoked.
Yo, it's a weasel, man.
Weasel! Anything else?
Okej. Chyba się pokończyło. Tak. O, pokończyły się cutscenki. <laughs> Teraz może w końcu coś zrobimy. Mam nadzieję, o ile się wszystko załaduje tak, jak się powinno załadować. Czyli już niebawem. Oje, co to przetwarza? Nie wiem. Ciekawe to było. Nie powiem.
I don't see how you could get on the compound. Never mind near that room. Even the security locks on the doors are encrypted.
That fat kid, Bedbug, he's gonna go in for me.
Just like that. And why should he help us?
I'm betting he's one mistake away from a bullet to the head. So when he makes that mistake, I'll be recording. Nothing like blackmail to change someone's tune.
Okej. Ale się tutaj wypinała. Cel zrealizowany, o. Co w związku z tym? Koniec! Czyli ta misja to było po prostu... Serio. Ta misja polegała na tym, żeby obejrzeć cutscenkę taką dość długą. Przed, no, hakowaniem.
This is getting complicated. If I can keep Damien focused on that hard drive, I can find Nikki. He'll slip up. I know Damien. I have to be patient. And right now, I need Bedbug.
Dobra. O, zniknęło moje auto. Weźmy sobie, pojedźmy teraz na jakieś wyzwanie takie. Day and night. Tu. Czy tu jest jakieś lepsze auto? Bo nie wiem, czy chcę jechać tym. Jest motorek. Dzwoni telefon.
I read the news today. Something about a high-speed chase near Parker Square.
Dobra, olać.
Had all the hallmarks of Aiden Pearce.
Are you with Nikki?
Of course. We read it together and I highlighted all your signature moves. She was quite alarmed. She doesn't seem to know you like I do.
Just get her on the phone.
No, no. The IP address.
Yeah. There's something inside Rossi Fremont, some kind of small server hidden behind a locked door. And an army of gangbangers.
Now you understand why I need your help. Have you found a way in?
I'm working on it. Let me talk to Nikki.
Was that so painful?
Okej.
Aiden.
Hey, we're getting close. You'll be home soon.
What's going on? This guy talks like you two are friends.
We're not friends. Not anymore.
Nikki, just don't listen to his bullshit.
You afraid he'll give up your secrets?
I got no secrets.
Seriously, Aiden? You expect me to believe that? I'm your sister.
Well, shouldn't my sister be cutting me a little slack?
Really? Oh, because I'm being held by your friend and you need a little slack.
Well, it sounds worse when you say it like that.
Aw. Have I hurt your feelings? I forget what a sensitive boy you are.
You know me. Heart on my sleeve.
Fun's over, kids. I hope your plan's a good one. Nikki does too.
Okej. Weźmy sobie zlecenie na samochodzik.
I need to tail this guy until I can steal back the data. Then take him out of the game, permanently.
Dobrze. To jedziemy sobie autkiem. Ładne autko, swoją drogą. Turu, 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 turu. Tylko że właśnie. Model jest taki dziwny dalej. Odzwyczaiłem się chyba od jeżdżenia w tej grze. W którą stronę jedzie? Dobra, podjedź, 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 podjedź. A, czyli wykryto, tak? Czy mam go śledzić, czy po prostu mam za nim jechać, bo nie wiem. Chyba on już wie, chyba że go gonię. Przynajmniej tak to wygląda. 6%, to matko, to będzie długie. Ile muszę być? 35 metrów to jest max, dobra. Ten co zrobił? Się odwrócić na chwilę, a oni już wariują na tych ulicach. O kurde, dobra. Oddalił się, nie. Dobra, pobieraj, pobieraj. Wyprzedziłem go trochę w sumie. Zwalniamy, żeby nam nie uciekł, ale nie tak, żeby się oddalił poza zasięg. Dokładnie, dokładnie, jest, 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 mam wyścig. Znaczy wyścig mam. Mam go w zasięgu. O!
Gonna head him off.
Wrogowie, tak?
Time to bang him up.
Kurde. Ale jest 70% już, więc to może nie być tak długie, jak myślałem, że będzie. O, trzech przeciwników za nami w ogóle. 80%. It's getting closer to the end.
Dobra. On się tych wszystkich ludzi pozbędzie, może nikogo nie przejadę. O.
Let's force him out.
Dobra, czyli teraz już mogę go rozwalić, tak? O. No, dobra. Jaka prywatność? No. O, jakie fajne drogi. Takie, no. Kojarzy mi się z Need for Speed Porsche. No, chodźcie jego koledzy. Pomożecie mi trochę, może co? Mam nadzieję, że nie będzie się strzelać. Ja się nie bawię w strzelanie. Ale zrobił 360. Widzicie, wszystko dzięki mnie.
He'll feel this.
Gościu dostaje zastrzyki adrenaliny dzięki mnie, a to jest dobre. To jest naprawdę dobre, on powinien mi dziękować. On go w ogóle obezwładnić, nie mogę go zabić. O. Wow, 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 wow. O. Ci już do mnie strzelają. Do czasu. Dobra, już do mnie nie strzelają. Został tylko ten. Jep, jep, jep. Dobra. Misja wypełniona. Mam się z nimi strzelać? Proszę. Ja chcę się z nimi strzelać. Jest. Dobra, broń. Raz. Tam jest coś. Czy to jest policja? Tamten chyba jeszcze żyje. Nie, już padł. Dobra.
Careful, he's armed.
No co ty? Tam jest jeszcze ostatni. Dobra, padło. Padło, padło wszystko. Czy tam się da przejechać? Schowaj broń. Weźmy sobie jakąś z ich, jakiś z ich pojazdów. Albo weźmy sobie ten pojazd. The Cool Kids. Gas Station. Dobra, pojedziemy gdzieś. Mamy jeszcze chwilkę, więc możemy coś zrobić. O, tu jakieś ładne autko stało. Aleluja. Dobra, prawie mi się udało przejechać bez ryski, ale prawie. Turu, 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 turu. Oho, ho, ho, ho. Ale to było 360 ładne. O, co to jest to niebieskie? Bo zapomniałem. Jadę tam zobaczyć. Tam była chyba kryjówka gangu, nie?
Machniemy sobie może, co to jest. Tutaj, o, pa, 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 pa. Cześć. Tu jest jakiś hotspot, o, jest hotspot. Zobaczmy sobie hotspota. Pony trailer. Okej. Dostaliśmy maczyki? Czy mi się wydawało? Tu, tu, tu. A nie, to są trzy kubki. Dobra. O, niedostępne.
No tricks, no cheats, just you, me, and the ball.
Dobra, olać.
All you gotta do is keep up.
Już się mam gdzieś. Już myślałem, że jesteś czymś wart, czegoś wart, ale granie w kulki. Nie. Tu. Num, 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 num. Jedziemy zobaczyć. Może zhakujemy sobie CTOS-a na szybko jeszcze. Nie! Dobra. No, o, tam był w ogóle. O, City Hotspot. Tylko nie wiem jeszcze gdzie. Tu po lewo, o, widzę już, widzę, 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 widzę. Okej. Co mi tak szarżujesz, gościu? Nie to.
Get out.
No, don't! Oh, crap! Oh my God!
Nie chciałem. Sorry, weź sobie to auto. Ja go nie chciałem, chciałem do mojego iść, ale on się automatycznie przefokusował. God damn it. Babce jakieś auto wziąłem i ona się teraz burzy, boi się i w ogóle jest jakaś taka. Dobra, tam jest wyspa. Idziemy tam. Albo nie. W tym odcinku to by było na tyle. Następnym zajmiemy od hakowania... Zaczniemy od hakowania tego CTOS-u i oczywiście przejdziemy do następnej misji. Także mam nadzieję, że wam się podobało, no i trzymajcie się. Cześć!